Dobra, sprawdzamy. Jest świeżo skręcony. Jeszcze nie jest czyszczony. Cała płytka jest jeszcze świeża. Wszystkie połączenia są sprawdzone. Niech się dzieje co chce. Dobra. Wolumen na minimum. Głośniki wyłączone. Dobra, nic nie strzeliło. Zasadniczo teraz chyba powinienem rozładować kondensatory, ale jeżeli nic się nie działo, to zaryzykujemy. Znaczy zaryzykujemy. Nic się po prostu nie działo. Nie pali się. Jest. Dobra. Chyba będzie ok. Teraz sprawdzimy, jak gra.